Dlaczego tak trudno dogadać się z Polakiem? I nawet nam między sobą tak trudno jest się dogadać. Nazywam się Wojciech Sambor.
Zbyszek Dzideczek.
Reprezentujemy Polską Szkołę Negocjacji, pierwszy polski think tank negocjatorów, gdzie rozwiązujemy problemy Polaków, negocjacyjne problemy Polaków, jak i badamy polską myśl negocjacyjną. Czemu tak bardzo podkreślam ten temat Polski? Ponieważ dzisiaj będziemy głównie rozmawiać o Polakach, o tym, jak oni negocjują i co z naszych takich standardowych przywar wpływa na negocjacje. Polska Szkoła Negocjacji należy ją myśleć jako pewien, pewną polską specyfikę negocjowania. Bardzo rzadko się bada, yy, mimo że w negocjacjach międzynarodowych widzimy pewien międzykulturowy kontekst negocjowania, to, że in, inaczej się rozmawia na Dalekim Wschodzie, inaczej, inaczej Amerykanie, inaczej Europejczycy i tak dalej. Te kulturowe y, stereotypy na nas absolutnie wpływają i one też mają dużo prawdy ze sobą. E, natomiast z jakiegoś powodu mało się mówi o tym, jak negocjują Polacy. I zrobiliśmy sobie swego czasu taką ankietę wśród naszego grona i znaleźliśmy kilka przywar, kilka takich typowych charakterystyk, które wpływają na nasze negocjowanie. Zbyszku, może jakie ty kojarzysz z twojego długiego doświadczenia negocjowania? Na pewno spotkałeś bardzo wiele różnych charakterów. Czy kojarzysz jakąś chociaż jedną historię, w której polskie, nasza specyfika Polaka ewidentnie na przykład wpłynęła na jakość negocjacji, jak one się zakończyły?
Opowiem Wam historię, natomiast wyprzedzę ją jednym stwierdzeniem. To, o co nam chodzi w Polskiej Szkole Negocjacyjnej, to pokazanie, żeby pewne rzeczy unikać, które powodują, że ludzie, którzy są z innego kraju, wykorzystują nasze przywary narodowe.
Czyli morał na początku.
Tak jest.
<laughs> Dobra, dzięki.
Bo <clears throat> rzecz się miała w Algierii dawno, dawno temu. Negocjowałem kontrakt na licencję maszyn, które Algierczycy mieli kupić. I co się okazało? Jesteśmy na końcu negocjacji. Przyjeżdża dyrektor z Polski i na pytanie Algierczyków, czy Polska będzie kupować te maszyny, jak już będą wyprodukowane w Algierii, bez konsultacji z nami odpowiada tak. Olbrzymie zamieszanie, przyjeżdża minister budownictwa, gazety trąbią o tym, że Polska będzie kupować maszyny z Algierii. Wszystko skończyło się nieszczęściem, bo założeniem dyrektora było to, że powie tak, ale tak naprawdę nie dotrzyma słowa. Że w kolejnych etapach będzie tak mocno Algierczyków oszukiwał, że oni tak naprawdę tych maszyn nie będą w stanie wyeksportować.
Dla, jaka to była przywara? No to takie nasze bardzo brzydkie słowo cwaniactwo, takie, że krótkie myślenie, takie właśnie na zasadzie tej dobrze przyrzeknę, ale nie dotrzymam. Także Wojtku, to jest jedna z naszych cech narodowych niestety.
Absolutnie, jakby chociaż chcemy myśleć, że to już nie jest prawda, że już jesteśmy Europejczykami i trochę inaczej działamy, z jakiegoś powodu to wybrzmiewa. Chyba nie będziemy dokładnie dzisiaj szukać genezy tego wszystkiego, chociaż moglibyśmy jej trochę szukać w naszych na przykład socjalizmie, komunizmie i tak dalej, bo kiedyś trzeba było przetrwać w różny sposób.
No.
I sposobem było oszukiwanie władzy, oszukiwanie systemu i trochę tego jesteśmy nauczeni, no ale jednak wybrzmiewa to. Bardzo trudno w taki sposób zbudować długoterminową relację. Co jeszcze wybrzmiało z naszej ankiety swego czasu, to były na przykład kompleksy. Istnieje coś takiego, że jest taki kompleks Polaka, który na przykład idąc do negocjacji z Niemcem, okej, chcę go właśnie trochę wy, w, o, oszukać, wykorzystać, sprawić, że załatwi sobie więcej jego pieniędzy, bo jestem bogaty Niemiec. No ale co stoi po drugiej stronie? Stoi, że my się nie czujemy równorzędnymi partnerami. Ja od razu jak gdzieś ustawiam się poniżej, że to on ma pieniądze, a ja jestem troszeczkę niżej i muszę go, dlatego muszę stosować jakieś techniki.
I nieuwzględnianie specyfiki nawet narodowej, dobrze poruszyłeś Niemcy, załóżmy, że negocjuję z jakimś tam Ginterem z Niemiec, nie widząc go jeszcze, w pewnym momencie przychodzi do konfrontacji, a mnie przez cały czas coś nie pasuje. Nie wiem dlaczego, źle się czuję w tych negocjacjach. Okazuje się, że tak naprawdę to jest człowiek obywatelstwa niemieckiego, ale jest to Turek. Turek, który jest z drugiego pokolenia i ma te nawisy swoje, nawisy kulturowe, które powodują, że podchodząc do niego jak do Niemca, będziemy inaczej negocjować. Jeszcze jedna rzecz, to też w ankiecie było odnośnie języka. My często używamy, staramy się tak przypodobać Anglikom, Amerykanom, Australijczykom czy, czy innym ludźmi, dla których język angielski jest naturalny, że chcemy negocjować koniecznie w ich języku. I to jest olbrzymie zagrożenie.
Ja powiem to dla przykładu na turniejach międzynarodowych, na międzynarodowych turniejach negocjacyjnych, które organizujemy już wielu, wielu lat, przyjeżdżały bardzo różne drużyny, między innymi oprócz drużyn europejskich, to były na przykład drużyny z Wielkiej Brytanii, Stanów, ale często też Indii. To są zazwyczaj to, co zauważyliśmy, drużyny, które na, naturalnie są jakby o, o, ich ojczystym językiem jest angielski, Oddawano im w pewnym sensie kontrolę nad tymi negocjacjami. Z tego powodu, że prowadzi, potrafili oni lepiej je prowadzić, czysto semantycznie, czy czysto z użyciem swojego słownictwa. No i natychmiast wchodziło to takie poczucie, że okej, to niech oni prowadzą, my będziemy odpowiadać na pytania, bo wy je przecież tak pięknie zadajecie. Więc, więc nagle się okazywało, że oddajemy kontrolę przy stole negocjacyjnym tylko z powodu tego, że oni po prostu lepiej mówią po angielsku.
Jeszcze jedna taka uwaga, nawet jeżeli znacie język jakiś obcy, no ja znam cztery, ale nigdy w poważnych bardzo negocjacjach międzynarodowych nie używam tych języków. Rozmawiałem przez tłumacza i to nie dlatego, że nie znamy języka, rozmawiamy dlatego, żeby stworzyć sobie taką przestrzeń czasową, że zanim ktoś już dokończy zdanie, to my wiemy, o co chodzi, możemy sobie przygotować odpowiedź, a tłumacz nam spowalnia ten proces, co powoduje, że będziemy lepiej przygotowani do następnego etapu. Ale mnie się wydaje, że tutaj jest jeszcze jedna rzecz, która też chyba wynika trochę z naszej przeszłości. Czasami jest taka sytuacja, że my mamy, czujemy się jakby trochę niżej, trochę bardziej deprecjonujemy swoją postawę, tylko dlatego, że ktoś mówi w czystym na przykład angielskim języku. Co to oznacza? Że gdzieś tam budzi się demon przeszłości, jakieś rzeczy, które powodują i sprawy, które powodują, że jesteśmy w, niż-, w niekorzystnej pozycji negocjacyjnej. Czy, Wojtku, miałeś kiedyś taki przykład?
Powiem Ci dwie kwestie. Przypomniane turnieje to właśnie między innymi była też poważna różnica w stosunku tych ojczystych na angielskich, że brytyjski angielski się wydaje taki wyjątkowy, dystyngowany i od razu takie jest takie poczucie, że to jest ktoś mądrzejszy, inteligentny i tak dalej. Eee, wchodzę w trudny grunt, natomiast na przykład drużyny z Indii okazywały się najbardziej skuteczne, chociaż ich akcent nie jest tak powszechnie szanowany, wręcz oni oddają dużo szacunku, dużo estymy drugiej stronie. Natomiast co się działo? Dzięki temu, że tamta, że oni jakby grali w ten sposób, że oni pomagali tej drugiej stronie w tej komunikacji, tak naprawdę też dosyć dobrze prowadzili te negocjacje, oddając pełen szacunek drugiej stronie. Jeszcze mam jedną anegdotę, ponieważ obecnie mieszkam już od pewnego czasu w Hiszpanii i to, co zauważyłem, to że Polacy jakoś strasznie się wstydzą tego, że nie potrafią dobrze mówić, więc nie mówią w ogóle, dopóki nie potrafią w miarę dobrze. E, natomiast Hiszpanie <laughs> mówią tak, żeby się dogadać. Wiedzą, że nie potrafią ani po angielsku, ani po innemu. Natomiast tak długo będą próbowali, żebyśmy się porozumieli. I to jest troszeczkę ważniejsze niż to, żeby właśnie na przykład odchodzić od... Te kompleksy potrafią nas, nam zabrać okazję na przykład do rozmowy, do porozumienia. To poczucie, że ja jestem gorszy, może mi sabotować mój biznes wręcz, wręcz budowanie pewnych relacji. Więc na takim prostym przykładzie, który może każdy z nas kiedyś miał okazję dotknąć z obcokrajowcami, To jednak takie kwestie, takie stereotypowe kwestie absolutnie wpływają na naszą, jak budujemy relacje.
To mi przypomniałeś taką historię. Kiedyś leciałem do Chin. Siedziałem obok Chińczyka. <clears throat> Nie muszę opisywać, jak Chińczyk wygląda, bo chyba każdy wie. On czytał chińską gazetę po angielsku i po angielsku zapytałem go, czy może mi tą gazetę pożyczyć, ze względu na to, że chciałem zobaczyć tam wiadomości, trochę poczytać. A on do mnie odezwał się czystym, nie polskim, tylko powiedział coś, co nie zrozumiałem w pierwszej chwili. Zapytałem go ponownie po angielsku, a on mi odpowiedział: przeca pieronie godą po polsku. To był Chińczyk, który studiował w Polsce, miał żonę Polkę, mieszkał w Polsce i mówił, mieszkał w Katowicach, mówił po śląsku. A ja tak się przeniosłem w czasie, że myślałem, że Chińczyk nie będzie mi odpowiadał po śląsku. Dlaczego o tym mówię? Bo my często w samolocie przygotowujemy się, prowadzimy rozmowy biznesowe, padają nazwy, ceny, nazwiska, a może z tyłu za tobą siedzi ktoś, kto zna polski. I twoje założenie, że jesteś w takiej budce telefonicznej, w takiej, pod takim kloszem, jest absolutnie mylne.
Mamy przeogromny grunt, myślę, że będziemy go nieraz poruszać, czyli specyfiki polskiej negocjowania. Zastanówcie się, jak te przywary, jakie inne kwestie potrafią wpływać i psuć nasze negocjacje. A zapraszamy Was również na nasz cykl o technikach negocjacyjnych, w jaki sposób je stosować, żeby, być, żeby Twoje negocjacje były skuteczne. No ale też właśnie jak stosować się z pełnym otwartym umysłem na to, <laughs> że uwaga, pewne stereotypy na nas wpływają, a to nie do końca musi być tak. Mam nadzieję, że kilka historii z dzisiaj pokazało, zainspirowało do, Was do pogłębienia tego tematu.
Zapraszamy.